Panie trenerze, można powiedzieć tak, to co wam los dał w sobotę, <laughs> dzisiaj wam zabrał, tak?
No tak, tak, no to boli, wiadomo, boli, jak dostajesz w ostatniej minucie bramkę, no ale, ale myślę, już tu podkreślam, że, że nie był to nasze, nie zagraliśmy wielkich zawodów tutaj, myślę, że źle weszliśmy w ten mecz. Niby graliśmy, tam budowaliśmy te akcje w środkowej strefie, natomiast nie przekładało się to na sytuację. Do przerwy myślę, że Gwarek oddał więcej strzałów, prowadził, okej, udało nam się wyrównać. Dzisiaj to tak naprawdę mecz stałych fragmentów gry się okazuje, bo, bo cztery bramki praktycznie padły po stałych. Czego można żałować, to przy wyniku dwa jeden myślę, tam mieliśmy dwie sytuacje, które, z której jedno no, powinna wpaść i myślę, że ten mecz wtedy byśmy wygrali. A tak wiedziałem, że będzie do końca nerwówka, ponieważ, no, no, tak jak mówię, przemeblowania w czasie, w czasie tej drugiej połowy były już duże i to też na pewno nie wpłynęło na, na, na płynność grania i, i do tego, tak jak mówię, nerwówka, bo dwa jeden i, i, i mało było jakiejś fajnej piłki, w tym dużo było chaosu, nerwów, takich szarpa, szarpanej gry.
No właśnie chciałem o to pana zapytać, bo trener tutaj stwierdził, Ganowicz, że jego zdaniem to był taki mecz piłkarski, że, że, że tutaj oba zespoły grały w piłkę, natomiast ja mam wrażenie, że w pierwszej połowie do pierwszego gola to w zasadzie taka trochę no, walka w środku pola w zasadzie, mało było takiego.
Tak, w pierwszej. Tak, ale, tak, ale tak patrząc od początku meczu, no to myślę, że my tam dużą liczbą budowaliśmy w tej średniej strefie i ta piłka dłużej jednak po ziemi chodziła, gdzieś było więcej podań płynnych takich, ale nie zdobywaliśmy terenu, właśnie nie zdobywaliśmy przestrzeni, nie, nie, nie zagrażaliśmy jak gdyby bramce. To się działo w strefie środkowej, na naszej połowie, a, a mało było konkretów jak gdyby z przodu. A w drugiej połowie to myślę, że to To okej, sposób grania nie było grania dużych, długich piłek permanentnie, bo Gwarek już tak nie gra, ale, ale mecz był szarpany. Ten mecz był szarpany, bo, bo mówię, prowadziliśmy, wiadomo, przeciwnik się napędzał i tak nie było utrzymania piłki, takie dwa ognie, my, my, oni, my, oni. No to zawsze przede wszystkim kosztuje dużo zdrowia i, i, i o jakiejś płynności, rytmie nie ma mowy. No, szkoda, że nie udało się tego dowieść.
Dzięki serdecznie.